Vamos! Zapraszam Was na odcinek o Zjednoczonych Koloniach, czyli o Trinidad, Hohenau, Obligado i Bella Vista. Jest to miejsce jakieś trzydzieści kilometrów na północ od Encarnación, gdzie masę Niemców mieszka. Są to osoby, które uciekły po wojnie, po, po drugiej wojnie światowej, ale też osoby, które mieszkają tutaj tak samo jak Polacy, jak Ukraińcy, jak Japończycy, Koreańczycy, po części nawet i sto lat, po części nawet i dłużej. I jest to takie miejsce wyjątkowe, bo jest czyste, zadbane, taki niemiecki porządek, duży wpływ kultury niemieckiej. No i właśnie jeżeli już jesteśmy przy kulturze niemieckiej, też takie pytanie często co pada, z czego żyć, z czego zarabiać. Zatrzymaliśmy się w takim niemieckim pensjonacie w Trinidad i w tym pensjonacie od ponad pół roku jest osoba z Niemiec, która fu- czyni funkcję tutaj kierownika budowy. Jednej budowy nie skończy, już drugą ma, ludzie stoją w kolejce. Osoba, do której jest kolejka, czyli jeżeli jesteście rzemieślnikiem, który naprawdę umie coś zrobić, dom wybudować, wykończeniówkę zrobić, to też jest idealne miejsce dla Was. Tutaj by było roboty więcej niż daliście by, dalibyście sami wszystko obrobić. Oczywiście macie też jakichś paragwajskich pomocników, którzy zarabiają po dwanaście euro na dzień, nie na godzinę. Ale e, pokażę Wam też w przebitkach takie typowo pod niemiecki e, styl zrobione budowy, takie domy trochę lepsze. Pokażę Wam też, jak wyglądają tutaj takie proste domy. Pokażę Wam, jak wyglądają boczne ulice. Ale teraz jeszcze taką jedną małą uwagę. Małą chwilę spędzimy tutaj w Bellaviście, w porcie, w płatny, na, na płatnej plaży, która, do której wstęp kosztuje pięć tysięcy gurani, czyli powiedzmy jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt centów. I niesamowite miejsce, dlatego że teraz jest puste, jest niesamowita atmosfera tutaj za lata i można sobie też wynająć takie domki, jakie widzicie za mną, z daszkiem latem i trzeba zarezerwować, jest kolejka do czegoś takiego. Na weekend, na święta wpadają tutaj ludzie, żeby zagrylować, posiedzieć sobie ze przyjaciółmi, z rodziną. I po czołówce opowiem Wam więcej.
Jesteśmy w Trinidad. Jedziemy na północ, na północ w stronę Bellavista, czyli to są takie cztery, tak zwane cztery zjednoczone kolonie. Trinidad, Hohenau, Obligado i Bellavista. Kolonie niemieckie, bardzo dużo ludzi tutaj pochodzenia niemieckiego jest. Po części są to ludzie, którzy już mieszkają tutaj sto, a nawet dobre i sto lat, ale też poprzez tą sytuację, która jest w Europie od ośmiu lat, czy nawet od dwóch ostatnich, tutaj ludzie walą oknami i drzwiami. Jest w niektórych miejscach łatwiej się dogadać w języku niemieckim niż w hiszpańskim czy w angielskim. Jest to, jeżeli zwrócicie tutaj uwagę na to, takie miejsce z takim niemieckim porządkiem, ładnie obcięte, wyrównane trawniki z boku ulicy, ładnie, ładne drogi, ładne chodniki, ładne krawężniki. Jest dużo czyściej, większy porządek niż w Asuncion. No i też taki, tak, taki teren lekko pagórkowaty, bardzo mi się podoba. Trochę mi przypom- przypominający Mazury, e, chociaż od czasu do czasu jakaś palma stoi. E, bardzo fajnie i też takie często, często zadawane pytanie jest, jak wygląda sprawa e, tutaj z nazistami, z ludźmi, którzy uciekli po wojnie z Niemiec. No i sprawa wygląda w ten sposób, że jeżeli porozmawiacie z osobami starszymi tutaj, no to to, co mamy w, histori- w książce od historii napisane, to się tak trochę różni. Co prawda oni mają w książce od historii to samo napisane, co jest u nas napisane, ale <clears throat> jeżeli porozmawiacie z osobami starszymi, którzy pamiętają jeszcze te, te czasy z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, no to ta wersja historii jest taka trochę inna, bo był taki pan z wąsem, z Austrii, o którym Austriacy mówią, że to jest ich największy szlagier eksportowy, a cały świat myśli o nim, że on był Niemcem, no to on najprawdopodobniej jest też masa ludzi, którzy mówi o tym otwarto, którzy widzieli go tutaj i którzy nie tylko go widzieli samego, ale też z żoną, z Ewą. I jest masę książek też na ten temat, których jest na przykład jedna książka napisana w języku niemieckim, tłumaczenie dziennikarza książki, książki dziennikarza z Argentyny, której na dzień dzisiejszy nie można kupić w Niemczech. Ona wyszła, ale jej nie można kupić. Można ją sobie kupić na eBayu za ciężkie pieniądze. No i najprawdopodobniej sprawa wyglądała w ten sposób, że on uciekł łodzią podwodną do Argentyny, później samochodem do Bariloche w Argentynie, nieopodal granicy z Chile. Bardzo fajnie, bardzo malowniczo położony teren. Ja w Bariloche nie byłem, ale podepnę Wam pod ten film dwa linki e, jakichś filmów z Bariloche, o Bariloche e, Jacka i Beaty. I zobaczcie sobie Bariloche, bardzo fajne miejsce. No i są ludzie, którzy nie wierzą do końca w co tutaj się mówi, ale na przykład jeżeli będziecie w Asunción, to pójdźcie sobie do takiego lokalu, do takiej knajpki przy rogu ulicy Montevideo i ulicy Palmy. Jest to człowiek, który tą knajpę prowadzi od trzydziestu czterdziestu lat. Jego rodzice uciekli z Ukrainy najpierw do Argentyny, później yy, zatrzymali się w Paragwaju i on jako młody chłopak w wieku osiemnastu dwudziestu lat yy, podczas służby wojskowej był w Patagonii i to właśnie były lata sześćdziesiąte, jak to właśnie wszystko wrzało w Argentynie, właśnie na temat tego pana z bródką. I najprawdopodobniej on zmarł w Paragwaju, najprawdopodobniej tutaj też był i jego koledzy też, właśnie w tych czterech zjednoczonych koloniach. Najprawdopodobniej on zmarł w roku siedemdziesiątym pierwszym albo drugim, gdzieś w Paragwaju w jakimś, w jakimś klasztorze, jak sprawa się za mocno zaczęła wrzać w Argentynie, to po prostu zmienił swoje zamieszkanie, zmienił, wyprowadził się do Paragwaju i podobno też był bardzo dobrym kolegą niemieckiego dyktatora, który był prezydentem Paragwaju do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego.
Stroessner. I ponoć się bardzo kolegowali. Mówię ponoć, bo to są takie rzeczy, o których się mówi, nie ma, nie ma na to dokładnych dowodów, chociaż jest masę takich poszlak. Na przykład w książce argentyńskiego dziennikarza jest przykład ludzi, którzy go widzieli, którzy wtedy jeszcze żyli, jak on tą książkę pisał, i jest na przykład taki motyw, taki wątek, że kręcono w latach sześćdziesiątych jakiś program z muzyką, coś jakiegoś takiego teledyska nagrywali gdzieś w Bariloche. No i była przerwa podczas tych nagrań i argentyński artysta siedział przy stoliku obok, koło pana z bródką i jego żoną Ewą. Też takie pytanie właśnie często, często jak tutaj ta sprawa wygląda. Tutaj jest, musicie koniecznie wejść na, na mojego Facebooka. Ja mam y, zdjęcia na Facebooku tutaj z imprezy z lat chyba sześćdziesiątych, bo właśnie y, urodziny pana z bródką w roku, w latach sześćdziesiątych, w kwietniu, chyba dwudziestego kwietnia, o ile się nie mylę, tutaj też hucznie obchodzono. I jest, jest tutaj naprawdę ten, ten, um, ten teren taki z takim niemieckim porządkiem. Jeżeli się wyjedzie z Asunción i pojeździ się w takich, w takich, przez takie mniejsze miejscowości, to po części tam jest taki mniejszy czy większy nieład, a tutaj jak się skręci w małą uliczkę z brukiem, no to też jest czysto, jest ładnie, jest nawet, ja spróbuję Wam zrobić kilka śmietników tutaj, naprawdę nie żartuję, nawet śmietniki są ładniejsze, proste, czyściejsze i jest taki ogólny porządek. Jest, jesteśmy teraz przy głównej drodze, ale nakręcimy dzisiaj jeszcze jakieś takie boczne kanały, żebyście zobaczyli, jak ta sprawa tutaj wygląda. I też jest też takie, taki niemiecki wpływ na architekturę, bo masę ludzi tutaj przyjechało z Schwarzwaldu i jest to oczywiście tutaj niepotrzebne, żeby budować takie domy, jakie my mamy w wyobrażeniu, jakie są w Zakopane, bo przecież śniegu nie ma, ale mimo tego tutaj takie domy są, żeby mieć taki swojski klimat, żeby mieć taki swojski klimat jak w Niemczech.
Mackay Beats.
Mackay B, Mackay B, Mackay B, Makaih Beats.
Con esa sonrisa que cambia la vida, miraste hacia aquí y ya no puedo contemplar que tú no seas el que me ama. Y cómo mirar a esos ojos que me dejan en enero, cuando sé que no son míos y me muero. El destino no nos quiere ver pasar. El destino no nos quiere ver pasar.